Czyli tam się akcja zaczyna. A teraz idziemy do wozu.
Tak, tak. Zaczyna się tutaj od tego ześlizgu. I tutaj mamy wyposażenie jednego z naszych samochodów.
Do czego to wszystko służy? Te rury po kolei.
No może zacznijmy od początku. Tutaj w pierwszej skrytce mamy agregat prądotwórczy, jeżeli potrzebny jest prąd, zasilanie czy oświetlenie terenu akcji, to go odpalamy.
To Wojtek zacznie.
Później u góry mamy sprzęt do oddymiania, wentylator.
Przewietrzania klatki schodowej.
Tak.
No i w straży przede wszystkim węże, tak? Pożary mieszkań. I węże mogą być w takiej postaci ułożone, ewentualnie.
To jest tak zwana kaseta, że po prostu tutaj się łapie i się biegnie i się wysuwa wąż, także nie trzeba rozwijać, to on się sam.
A ile czasu trwa reakcja? Dostajecie wiadomość i co się dzieje?
Do 30 sekund już jesteśmy w samochodzie i przed garażem wyjeżdżamy i jedziemy w dane miejsce.
Ile później na miejscu trwa ubranie się, wyciągnięcie tych wszystkich węży i tak dalej?
Ubieramy się w trakcie jazdy. Kierowca tylko jedzie, a reszta się ubiera, już jest gotowa do wyjścia z samochodu.
Taką najtrudniejszą dla mnie chwilą, pamiętam, był pożar mieszkania. Wchodziłem jako pierwszy, znaleźliśmy jedną osobę, która leżała przy drzwiach, a dziecko było w drugim pokoju. Widok tego dziecka, to było dla mnie wtedy takie przeżycie, no muszę powiedzieć, takie najbardziej takie wstrząsające.
Co pana pchnęło, żeby wybrać akurat ten zawód?
Jak się jest tym młodym człowiekiem, no to cieszą te akcje, cieszą te wyjazdy, cieszy nas ta adrenalina, która jest. Natomiast no, tak patrząc z drugiej strony, to na pewno też to, że jest to pewny zawód. No.
Tobiasz Nosek pracuje jako strażak już 8 lat. Wojciech Pawlik od 10 jest kierowcą wozu strażackiego. On i jego koledzy zgodnie przyznają, że najgorsze, co przytrafia im się w akcji, to widok cierpiących dzieci. To chyba właśnie dlatego informacja o uratowaniu dziecka dzięki dobrze poprowadzonej rozmowie telefonicznej przez Krzysztofa Zachorowskiego z Białegostoku tak szybko obiegła Polskę.
Straż Pożarna Białystok. Halo, spokojnie, halo!
4 lata ma dziecko, tak? Oddycha? Halo? Oddycha? Udrożnić proszę drogi oddechowe, odchylić głowę do tyłu i wykonać oddechy.
O, do głowy, do tyłu, wykonać oddechy! O Jezu!
Co czuję? No emocje wracają. Ten krzyk matki, rozpacz, że może dziecko stracić. Sam jestem ojcem, mam dzieci. Nie chciałbym czegoś takiego przeżywać.
Proszę pani, czy te dziecko upadło i przestało oddychać? Spokojnie, pogotowie powiadomione będzie jechało.
Szybko, błagam, szybko! Szybciej, bo dziecko umiera!
Proszę uciskać klatkę piersiową i oddychać.
I oddychać! O Jezu!
Spokojnie.
Tak mocno. Czekaj, on oddycha chyba. Oddychasz, Michałek.
Krzysztof Zachorowski pracował wcześniej jako ratownik medyczny. Strażakiem jest od 1998 roku, a od 2 lat dyspozytorem w Komendzie Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Białymstoku.
Jak pan sobie później poradził z tymi wszystkimi emocjami? Wrócił pan do domu, opowiedział pan o tym żonie?
O tym telefonie od razu nie powiedziałem. Mieliśmy jeszcze nad ranem takie zdarzenie, wybuch gazu w jednym z zakładów pracy w Białymstoku. No i w naszym takim żargonie, jak coś się dzieje, typu pożar, to mówimy, że spaliłem to, to, to. Jak był wypadek, no to że miałem wypadek taki. A więc do domu przyszedłem i do żony mówię, że wysadziłem zakład pracy, wybuch gaz. A potem tam była taka krótka wzmianka, że był taki telefon, że dziecko nie oddychało. Nie przynosimy za bardzo do domu problemów z pracy. Żona jest pielęgniarką, ja strażakiem, ratownikiem. Ocieramy się o śmierć i niech to będzie w pracy, a nie w domu przy dzieciach.
Tutaj mamy kolejną stronę samochodu. Zaczynamy tutaj od sprzętu służącego do oznakowania miejsca zdarzenia, czyli pachołki, jakieś lampy. Urządzenie tak zwane szybkie natarcie. 60 metrów węża zwiniętego na zwijadle. Wystarczy rozwinąć, jedna osoba ciągnie te 60 metrów.
Czyli to jest do gaszenia, tak?
Tutaj się po
A
Tak, też do gaszenia.
prostu...
jak to wygląda? Tam się pali, proszę mi szybko pomóc.
Wtedy się wyciąga i od razu się z tym biegnie do pożaru. Mamy gotowe.
Kolega biegnie.
Kiedy najczęściej się tego używa? Przy każdej akcji, czy to jest jakiś wyjątkowy?
Nie, to jest tylko jeżeli trzeba szybko rozwinąć linię, to rozwijamy pierwsze.
Jakiś duży pożar przytłumić, czy też pożary śmietników często się tu używa.
A te wszystkie siekiery, noże, przecinaki, łomy, do czego to wszystko służy?
Tak. Siekierki, no przede wszystkim do rozcinania, tak? Łomy, kilofy do rozbiórki jakichś tutaj budynków, tak? Jakichś konstrukcji.
Kiedy pan tego ostatni raz używał?
Na ostatniej służbie mieliśmy pożar mieszkania. Używaliśmy.
Jaką cenę płacą strażacy za takie akcje?
Na pewno się to odkłada gdzieś w tych naszych umysłach i to sumienie jest dość często dręczone, bo nie wszystkie akcje są sukcesami, tak? Właściwie żadna akcja, w której są ofiary śmiertelne, nie możemy uznać za sukces, tak? No bo my przyjeżdżamy po to, żeby tych ludzi ratować.
Generał Janusz Skulich zasłynął, dowodząc akcją ratowania ofiar tragedii w katowickiej hali targowej. Zginęło wtedy 67 osób.
Kiedy weszliśmy na tą halę, to poznaliśmy chyba wszystkie dźwięki telefonów komórkowych, jakie tylko istnieją. Okazuje się, że myśmy słyszeli telefony komórkowe tych ludzi, którzy byli pod blachą, do których właśnie ci, którzy byli na zewnątrz budynku, telefonowali. Z tych telefonów również ludzie wykonywali połączenia do nas. Mówili, że tam są. Mówili, żeby nie chodzić po tej konstrukcji tak gwałtownie, bo ich dociska jeszcze bardziej. To też takie trochę paraliżujące, no bo nie da się rozciąć tej konstrukcji, a się na nią nie wejdzie. Tak? A tutaj świadomość, że ktoś tam rzeczywiście może być pod tym, powoduje, że tak mamy wątpliwość, czy go ratujemy, tego człowieka, czy jeszcze pogarszamy sytuację. Stopień komplikacji przy organizacji tej akcji, która miała miejsce teraz przy kolei, jest rząd wielkości większy niż tej przy hali. Tam 6 lat temu mieliśmy właściwie zdarzenie w centrum miasta, w zidentyfikowanym obiekcie, który był dość dobrze znany dla nas, bo każdy z nas praktycznie kiedyś był w tym obiekcie wcześniej. Tutaj mamy szczere pole i właściwie nieznany teren.
My na początku otrzymaliśmy zgłoszenie, że być może jest to pociąg towarowy. Gdy przyjechaliśmy tu i zobaczyliśmy tą chmarę ludzi, która biegnie, ucieka od tego pociągu, no już wtedy wiedzieliśmy, że na pewno to nie jest pociąg towarowy. Przez jakiś czas w tych wagonach paliło się światło, ale to była krótka chwila. Później po jakichś, nie wiem, 5, 10, może 15 minutach zrobiła się całkowita ciemność. Słychać było tylko jęki, krzyki i wołania o pomoc.
Jaką cenę płaci pańska rodzina za pański zawód?
Taką najwyższą ceną to jest taki, no teraz już w tej chwili to nie, ale wcześniej jakby byłem w jednostce ratowniczo-gaśniczej do wyjazdów, to pewnie martwili się, czy wrócę do domu, czy nic złego mi się nie stanie. Teraz jest trochę spokojniej, bo siedzę na miejscu, telefony odbieram. Natomiast nie wszystkie święta możemy spędzić razem. Jak wracam do domu, czuję radość, ciepło, bliskość drugiej osoby, kochanej osoby.
Co to znaczy mieć męża strażaka?
To znaczy, że mąż jest najczęściej dla ludzi, a nie dla mnie. I praca jest czasami ważniejsza ode mnie, od rodziny, bo jak jest wzywany, no to po prostu musi jechać. Wtedy muszę sama zapewnić i opiekę, i dzieci dopatrzyć, i dom, i sama również pracuję zawodowo. To jest ciężko i trudne przede wszystkim. Samej. I wtedy po prostu jest rodzina pomocna.
Mundur?
Już pokazuję, są ubrania.
Każdy ma tutaj w samochodzie poukładane, tak jak wyjeżdża, żeby się tak.
Wojtek, przyjmiesz? To jest kurtka,
To jest to ubranie bojowe, o którym wcześniej rozmawialiśmy, w którym się wchodzi.
hełm i spodnie.
Czyli to nie płonie, tak? Z czego to jest zrobione?
Znaczy płonie, tylko płonie po jakimś czasie, czyli po minucie czy tam pół minuty.
Jest trudno zapalne, powiedziałbym tak. Powiedziałbym tak, jest to trudno zapalne.
Czyli to jest tak motywuje, żeby się spieszyć, tak?
Nie, no na pewno w ogień w tym nie można wchodzić, bo to nie jest, żeby było ognioodporne, bo ognioodporne mamy ubrania, ale są całkiem inne.
Tak.
Jakie są minusy tego zawodu?
Minusy są takie, że mamy ten system zmianowy, że nie ma nas na przykład przez cały dzień, przez całą noc i te zarobki są trochę za małe w stosunku do tej pracy, którą wykonujemy.
A ile pan zarabia?
1800 zł.
A pan?
2200-300 zł.
To zależy od stażu, tak?
Tak, to zależy też od na jakiej grupie uposażenia jesteśmy.
No, stanowiska i od stażu.
Przede wszystkim od tego.
To nie jest dużo pieniędzy, jak na to, ile panowie muszą ryzykować, prawda?
Jakbym patrzył na to, że musimy ryzykować i za takie pieniądze, no to na pewno niedużo, ale jakby nie było, to jest pewna praca. Tutaj się nie patrzy na zarobki. Nie?
Czy to wystarcza na życie?
Większość z nas jeszcze dorabia w innej pracy, także
Pan gdzieś dorabia?
tak. Ja dorabiam jeszcze dodatkowo jako kierowca w innej pracy.
A pan?
Ja też dorabiam. Tutaj bardziej pod kątem takiej ochrony przeciwpożarowej w obiekcie. W obiektach.
90% strażaków dorabia jeszcze.
Strażacy pracują w systemie zmianowym. Po 24 godzinach służby mają 48 godzin przerwy. Na służbie, kiedy nie ratują, ćwiczą. Każdy dzień składa się z akcji ratunkowych oraz treningu, podczas którego uczą się precyzyjnej obsługi sprzętu, doskonalą w pierwszej pomocy oraz symulują akcje ratunkowe na specjalnych obiektach.
Znaleźliśmy poszkodowanego, będziemy wyciągać.
Czy ma pan jakąś taką swoją maksymę, taką swoją prawdę na temat tego zawodu? Coś, co sobie pan powtarza w trudnych chwilach?
Jest taka maksyma, jeśli chodzi o mnie, że dobry ratownik to żywy ratownik. To jest taka maksyma, która mówi o tym, że <clears throat> zawsze przede wszystkim nasze bezpieczeństwo, dlatego że jeśli nas zabraknie, no to nam już nikt nie pomoże. Nie pomoże też tym ludziom, którzy potrzebują tej pomocy.
Uwaga, uwaga! Pali się na Warszawskiej 3. Zadymienie. Jedna osoba w środku gdzieś przebywa.